Damn, Sosa. You going crazy.
Na Hana Label się wstawi.
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow.
Wow.
Motherfucker old school 1999. Wow, wow, wow.
Wypierdalam na miasto, kupić pionę skuna dealer to jest dobry ziomek, więc dorzuci troszkę muna. Miejmy nadzieję, że wszystko się gdzieś uda. Spierdalać przed psami, to już kurwa jest nuda. Kurwy węszą, chcą nas zatrzymywać za jaranie. Lecę po bicie, wykorzystuję swoje skillsy. Jedynym waszym skillsem jest kurwa obciąganie. Załatwiam na mieście dziś trapowe misje. Piszę stado agentów, każdy łasy na gibonka. Gibonek z rana jest kurwa jak śmietana. Rytuał co dnia sumiennie odprawiam, bo gdy patrzę na ten świat, to wewnętrznie się wykrwawiam. Kurwy jebać, w kurwy strzelać ogniem maszynowym, ale to chyba nie dziś. Dziś pora na reset głowy. Dzisiaj nie jest dzień na rozmowy o polityce, a jak na podskoczysz, no to strzał w potylicę.
Dycha dziś na pewno zniknie, to jest rzecz pewna. Siadam na kanapie ziomem, on odpala skręta. Teraz na poważnie już przechodzimy do sedna. Wracam ze spacerem, no i na gaci mam gieta. Bandycka fura startuje ze światu z piskiem opon. Podejmij się wyzwania, spróbuj i nas może dogoń. Autostrada, lewy pas, zapierdalam jak w snach. Za pół roku będzie salonu woził nas Maybach. Te motyki i te auta to jest właśnie trap life. Jestem tak porobiony, że kurwa nie ogarniam. Po gandzie z Telegrama ruszamy na Pragę. Trzeba w tej dzielnicy załatwić jakąś sprawę. W schowku Glock schowany na wszelki wypadek. To się nazywa, mordo, niespodziewany manewr. Podejrzany wóz nas śledzi, to jest red alert. Mam na oczach red alert.